Witam wszystkich serdecznie. Na początku, tak jak poprzednio, chciałbym każdemu z Was podziękować za tak pozytywny odzew pod poprzednim filmem. Pojawiło się sporo łapek w górę, subskrypcji i komentarzy, które tylko utwierdzają mnie w tym, że pomimo iż kanał nie jest duży, to gromadzi najlepszą widownię na YouTubie. Ja od siebie powiem jeszcze tyle, że tak długo jak ta seria będzie się Wam podobać, będziemy ją kontynuować. G T A Online jest na tyle rozbudowane, że myślę, że nudzić się raczej nie będziemy. Myślałem ostatnio nawet nad tym, że kiedy postać Bogdana się trochę bardziej rozwinie, to zbierzemy trzech widzów i spróbujemy zrobić geniusza zbrodni. I nie jest to jeszcze nic pewnego, ale stwierdziłem, że już Was poinformuję o tym, że pojawił się taki pomysł. Możecie dać znać w komentarzach, czy chcielibyście zobaczyć zmagania Bogusia o tytuł geniusza zbrodni. Tymczasem, bez dalszego rozwlekania, zapraszam na część. Odebrać pojazdy dostępne za darmo, o których widzowie informowali mnie w komentarzach. Do tego asortymentu należały Enus Windsor, Coquette Classic, Grotti Turismo R, Banshee, Obey Omnis, oklejony Dominator oraz helikopter o nazwie Froger ze strony Elitas. Pewnie nie będziemy używać każdego z nich, bo w osiągach dobry jest tylko Ocelot Virtu i Turismo, a od strony wizualnej podoba mi się jedynie Windsor, ale dzięki temu, że je wszystkie odebraliśmy, garaż nabrał uroku i nie jest już w nim tak pusto. Po chwili zachwycania się wyglądem garażu, wsiadłem w Dominatora, pojechałem po nowo nabyty śmigłowiec, który pojawił się na pobliskim lotnisku i ruszyłem w stronę paczki Geralda, na której zyskaliśmy ponad piętnaście tysięcy. Tak jak widzicie teraz na ekranie, bardzo blisko paczki znajdowała się też dziupla, więc o nią również postanowiłem przy okazji zahaczyć, żeby za darmo uzupełnić sobie zasoby w bunkrze i przy okazji jeszcze coś na tym zarobić. Wylądowałem, wdarłem się do środka i wyeliminowałem przeciwników. Skorzystałem w tym celu z kamery pierwszoosobowej, bo jest lepsza widoczność. Zawsze jak wchodzicie do tych dziupli, to znajdujecie się w takiej sytuacji, że przeciwnicy pierwsi będą mieli możliwość oddania strzału. Kamera pierwszoosobowa trochę tę sytuację odwraca. Następnie znalazłem kod do sejfu, otworzyłem sejf, zabrałem to, co miałem zabrać i uciekłem. Wydaje mi się tak w ogóle, że to oczyszczanie dziupli trwa krócej niż czekanie na zasoby, które kupiło się za pośrednictwem laptopa w bunkrze i w dodatku tutaj dostajemy je natychmiast po wykonanej robocie, więc dziuple są jak najbardziej na plus. Kolejnym krokiem były odwiedziny w bunkrze, bo dostaliśmy pełny pakiet zasobów, a nie byłem pewien, ile towaru się tam znajduje. Nie uśmiecha mi się wykonywanie sprzedaży dwoma albo trzema pojazdami, a o czterech to już nawet nie wspominam, więc trzeba tę produkcję chociaż na oko kontrolować. Towar był wart sześćdziesiąt pięć ka, więc nie opłacało się go jeszcze sprzedawać, ale na darmo też tam nie pojechaliśmy, bo zarobiliśmy pięćdziesiąt tysięcy dosłownie w pięć minut, wywożąc nadwyżkę broni. Następnie pojechaliśmy prosto do biura, żeby zakupić i sprowadzić paczki. W tym celu postanowiłem ponownie skorzystać z nowego nabytku, czyli helikoptera. Trochę zresztą niepotrzebnie, bo miejsce, w którym mieliśmy przechwycić te podróbki, znajdowało się na molo, czyli jakieś pięćset metrów od budynku. Równie dobrze mogłem tam pojechać rowerem. Na miejscu musieliśmy wyeliminować przeciwników, ukraść ciężarówkę i dostarczyć ją do magazynu, uciekając przed pościgiem. Po dostarczeniu od razu zabraliśmy się za kolejne trzy paczuchy. To była już trochę dłuższa misja, która składała się z kilku faz. Pierwszą było udanie się do parku, a konkretnie na tamtejszy parking. Naszym zadaniem było zdobycie ładunków wybuchowych, za pomocą których będziemy mogli otworzyć kontenery, bo nasze dobra były transportowane kontenerowcem, który zatonął, a Bogdan musiał je odnaleźć pod wodą i wyłowić. Jeszcze następną fazą było odwiedzenie innej ekipy, która szuka tych kontenerów i pożyczenie od niej sprzętu do nurkowania. Chwilę się targowaliśmy i ostatecznie poszliśmy na taki układ, że oni dadzą mi sprzęt do nurkowania, a w zamian ja podzielę się z nimi ołowiem, który akurat miałem przy sobie. Następnie wsiedliśmy na Sea Sharka i popłynęliśmy w miejsce nurkowania. Po otwarciu pierwszego kontenera po lewej stronie ekranu zaczęły mi wyskakiwać takie Dziwne powiadomienia, jakby na moim koncie pojawiały się i znikały pieniądze. Miałem z tym do czynienia pierwszy raz, więc nie do końca wiedziałem, jak się zachować i w ramach profilaktyki postanowiłem wyjść, żeby nie narażać się w żaden sposób na bana. Trudno, osiemnaście tysięcy, które wydaliśmy na rozpoczęcie tej misji, trzeba było poświęcić. Zalogowaliśmy się na nowej sesji i znów od razu do paczek. Pojechaliśmy w wyznaczone miejsce, gdzie nasz towar obstawiała grupka gangusów i najpierw musieliśmy się ich oczywiście pozbyć. Zaledwie kilku przeciwników nie stanowiło większego wyzwania. Później zabraliśmy kampera i ruszyliśmy w drogę do magazynu. Transport był bezproblemowy. Spod magazynu znów ruszyłem oczywiście w kierunku biura, żeby sprowadzić następny towar. No i tak swoją drogą mam informację na temat wytwórni kwasu. Generalnie zrobiłem wszystko, co mi Rockstar zaradził, zgodnie z instrukcjami, ale skutku to niestety nie dało. Nie zmieniło się kompletnie nic, no chyba że ja muszę ją po prostu jeszcze raz kupić, ale w to akurat wątpię. Napisałem im odpowiedź na tego maila, informując, że przesłane wskazówki były bezskuteczne, no i czekamy na odpowiedź. W biurze wydaliśmy osiemnaście tysięcy na zakup kolejnych trzech paczek i ruszyliśmy w drogę na poszukiwanie ciężarówki. Wyeliminowaliśmy kierowcę, zabraliśmy pojazd i skierowaliśmy się do magazynu. Po drodze kilka razy oberwałem rakietami, które nie wiadomo skąd przyleciały, bo wokół mnie żadnego gracza nie było, ale założyłem, że po prostu jakiś gościu włączył ukrytą organizację albo zadzwonił do Lestera, żeby zniknąć z radaru, także się tym nie przejąłem. Wtedy nie zauważyłem jeszcze, że rakiety pojawiają się dosłownie znikąd. Wiedziałem, że ten pojazd wytrzyma kilka wybuchów i byłem pewien, że na spokojnie dojedziemy sobie do magazynu, także nie było moim zdaniem co siać paniki. Bez zbędnego czekania znów wróciliśmy wprost do biura i jako że na jednym magazynie był cooldown, zamówiliśmy paczki do tego drugiego. Tym razem zadanie mieliśmy do wykonania przy tym zbiorniku wodnym, gdzie jest tama. Swoją drogą trochę czasochłonne to zadanie, bo są trzy osobne paczki, więc każdą z nich musimy zawieźć i wrócić po kolejną. Ale najpierw trzeba oczywiście wyeliminować wszystkich przeciwników, którzy znajdują się na miejscu, a następnie zadzwonić do Lestera, żeby zmniejszył nam poziom pościgu. Kiedy już mieliśmy zebraną paczkę i policję z głowy, można było ruszać do magazynu. A nie, czekajcie. Nie można było. Chcąc wyjechać z tego oczka, gdzieś tam przypadkowo wpadłem do wody i znów dostałem rakietę znikąd, tym razem skuteczną. Po pierwszej ucierpiał tylko pojazd, a druga już trafiła bezpośrednio we mnie. Tutaj było wyraźnie widać, że ten pocisk formuje się znikąd. Nie ma tam żadnego gracza, ani tym bardziej pojazdu bojowego. Więc już było dla mnie jasne, że kilka minut wcześniej to też nie był żaden gracz z wyłączoną widocznością na radarze, tylko ten sam cheater, którego widzimy teraz. Bo widoczność na radarze można wyłączyć, ale nie przypominam sobie, żeby w G T A Online była możliwość uczynienia postaci niewidzialną. I teraz może nasunąć się takie pytanie, czy rozzłościła mnie ta sytuacja? Otóż, moi drodzy, kompletnie nie. Tutaj było mi to nawet na rękę, o tyle, że wleciałem za ogrodzenie tego oczka, zza którego nie dało się wyjechać. Musiałbym więc odwołać ten pojazd, który miałem, zawołać nowy, no i dopiero wtedy zacząć dostarczać te trzy paczki. Gościu znacząco skrócił ten proces, także miło z jego strony. Tyle z tego złego, że zmarnowało się osiemnaście tysięcy. Zmieniłem od razu sesję i znów poszedłem kupić paczki. Za pomocą aplikacji w telefonie musieliśmy odnaleźć furgonetkę, w której znajduje się towar, następnie ją ukraść i dostarczyć do magazynu. No i ta misja, nie dosyć, że była prosta i szybka, to jeszcze poszła czysto i bez żadnych ataków.
W następnym zadaniu mieliśmy zdobyć kampera, który o dziwo nawet nie był przez nikogo chroniony. Tutaj już pojawiło się kilka trudności, dlatego że zostałem zastrzelony przez przeciwników, a później jeszcze napatoczył się jakiś gracz. Na początku nie wiedziałem, czy on chce nam zabrać tego kampera, czy pomóc go dostarczyć, czy zniszczyć. Ciężko było to określić i przez to nie wiedziałem, czy do niego strzelać, czy nie. Gdy się zbliżałem do pojazdu, to do mnie celował, więc ja zacząłem celować do niego. Następnie zaczął biegać przed kamperem i nie wiedziałem, co on robi, a równie dobrze mógł sobie po prostu biegać, jak i mógł próbować podłożyć tam ładunki wybuchowe. Więc postanowiłem, że gdy się wychyli, to po prostu strzelę i pojadę dalej. Gdy trochę się od niego oddaliliśmy, próbowałem włączyć sobie niewidzialność na radarze, tą od Lestera, bo wtedy nie zdawałem sobie sprawy z tego, że nie mogę, i w tym momencie zaczął nas atakować kolejny gracz. Nie wiem, co to się działo, ale był to jakiś agresywny dzień w G T A Online i to bardziej niż zazwyczaj, bo z reguły takie rzeczy się nie zdarzają. No chyba że powodem był niski poziom Bogdana. Ale ten drugi to mam wrażenie, że tak w ogóle nie za bardzo umiał nawet samochodem jeździć. No i trochę sobie postrzelał, później przyczepił nam bombę zdalną i zawrócił, więc przypuszczam, że myślał, że jedna wystarczy, ale ku jego zdziwieniu tak nie było. I przed samym magazynem jeszcze przyblokował mnie jakiś N P C, ale tej szansy też nie wykorzystał i ostatecznie udało się towar dostarczyć. Żałuję, że nie miałem amunicji do kompaktowego S M G, bo wtedy prawdopodobnie by nawet nie zdążył tej bomby zdalnej rzucić, a nic straconego. Najważniejsze, że paczki zostały dostarczone. No i jako że wtedy się zorientowałem, że praktycznie wszędzie mam już końcówkę amunicji, postanowiłem pojechać zrobić małe zapasy. Poza tym kupiłem też bomby przylepne, miny, granaty i odebrałem granatnik i karabin kompaktowy, które były dostępne za darmo. Na tym zakończyłem pierwszy dzień grania. Następnego dnia pierwszym zadaniem na sesji była oczywiście paczka Geralda oraz oczyszczenie dla niego dziupli. W dalszej kolejności bunkier. Pamiętałem z poprzedniego dnia, że trochę towaru jeszcze tam było, a sprawdzałem to na samym początku sesji, więc stwierdziłem, że z dużym prawdopodobieństwem teraz już będzie można zrobić sprzedaż. No i tutaj stop, chwilka przerwy, przyszedł czas na małą autopromocję. Na początek zachęcam was wszystkich, drodzy widzowie, do zostawienia subskrypcji na kanale, żebyście byli na bieżąco z serią przedstawiającą przygody Bogdana oraz do zostawienia łapki w górę pod filmem, która pozytywnie wpłynie na zasięg materiału, a tym samym kanału. No i przypominam, że jeżeli chcecie coś napisać, o coś zapytać albo podzielić się opinią o tym filmie, to jesteście mile widziani w sekcji komentarzy. To wszystko, co chciałem przekazać, także z góry dziękuję, a tymczasem wróćmy do bunkra. Towar był wart sto pięć tysięcy, a na sesji znajdowało się trzydzieści osób, więc był to idealny moment na zrobienie sprzedaży. No i oczywiście dzięki dziupli, którą wyczyściliśmy kilka minut wcześniej, mieliśmy pełen pakiet zasobów. I tutaj po drodze mam taką małą radę dla niedoświadczonych i nowych graczy. Robiąc sprzedaż, regularnie kontrolujcie, czy nikt się do was nie zbliża. W tym celu wystarczy włączyć duży podgląd mapy. Dzięki temu zdążycie w porę zareagować w razie gdyby ktoś was gonił i będziecie mogli na przykład włączyć ukrytą organizację albo schować się pod dachem, jeśli będzie to myśliwiec. No i jeżeli w bunkrze będziecie mieli tą samą misję sprzedaży co ja, to warto wiedzieć, że buggy, którym jeździmy, jest uzbrojony i możecie zostawiać za sobą miny. Łatwo się w ten sposób bronić nie tylko przed botami, które będą was ganiać, ale też przed innymi graczami. Sprzedaż była zupełnie bezproblemowa. Udało się odwiedzić wszystkie pięć miejsc, a żaden z graczy nawet się do nas nie zbliżał i jedyne, co musiałem zrobić dla bezpieczeństwa, to profilaktycznie włączyć ukrytą organizację, wjeżdżając do miasta. Za dwanaście minut pracy otrzymaliśmy dwieście czterdzieści siedem ka. Postanowiłem więc pójść za ciosem i skoro mamy tak dużą sesję, pojechałem sprzedać zebrane dnia poprzedniego paczki.
W pierwszym magazynie były one warte sto dwanaście tysięcy, więc już jak najbardziej się opłacało. Misja była dość przyjemna, bo mieliśmy tylko jeden pojazd i jedno miejsce do dostawy. W dodatku ta ciężarówka nie dość, że jest odporna na rakiety, to porusza się w miarę żwawo w odróżnieniu na przykład od pojazdów kurierskich dostępnych w klubie motocyklowym. Do przejechania mieliśmy tylko kawałek, który zajął nam raptem trzy minuty. Na miejsce udało się dojechać bez żadnego problemu. Większe trudności od dostawy sprawiła ochrona pojazdu przed najemnikami po jego opuszczeniu, a trwało to następne trzy minuty. Przeciwnicy przyjeżdżali do nas falami, a łącznie było ich osiemnastu. Po wszystkim wraz z premią otrzymaliśmy sto sześćdziesiąt osiem tysięcy, a trwało to nieco ponad sześć minut. Następnie od razu udaliśmy się do drugiego magazynu, w którym towar był wart sto dwadzieścia sześć tysięcy, czyli nieco więcej niż w poprzednim. Bez kocopołów zajęliśmy się oczywiście od razu sprzedażą całości. W tym przypadku misja była już trochę gorsza. Na sam początek pojechaliśmy na lotnisko po pojazd dostawczy. Punktów dostawy było pięć, w dodatku znajdowały się po drugiej stronie mapy, a musieliśmy je dostarczyć samolotem, który porusza się z taką samą prędkością jak pojazdy lądowe. A być może jest nawet wolniejszy. Ciężko powiedzieć, ale wydaje mi się, że na pewno nie jest szybszy niż na przykład ocelot, którym Bogdan porusza się na co dzień. Obleciliśmy wszystkie pięć punktów ekspresowo. Teraz również żaden gracz nas nie atakował, także udało się wszystkie sprzedaże ukończyć bezbłędnie na pełnej sesji. Za ostatnią sprzedaż wypłata wynosiła sto osiemdziesiąt dziewięć tysięcy, a trwała ona dziesięć minut. Bogdan otrzymał za to wszystko łącznie sześćset cztery tysiące, co po wpłaceniu na konto dało aż milion dwieście dziewięćdziesiąt cztery, a to znaczy, że Boguś zaczyna się powoli odkuwać. Szkoda tylko, że wciąż nie działa wytwórnia kwasu, no bo jednak gdyby ona była, to można by było zapełniać ją na maksa i dzięki temu sprzedawać towar za grubsze pieniądze. Wtedy zamiast trzech sprzedaży zrobilibyśmy cztery i byśmy mieli dodatkowe przychody. I to fajne przychody. Ale niestety na obecną chwilę ze strony Rockstara jest całkowita cisza w tym temacie. Po zakończeniu wszystkich sprzedaży mieliśmy taką passę zarobkową, że szkoda było ją marnować, więc żeby dorobić kolejne pieniądze, udaliśmy się wraz z Bogdanem na próbę czasową. I powiem szczerze, spodziewałem się, że pójdzie trochę łatwiej, bo wymagała ona od nas kilku powtórzeń, co wiązało się z tym, że ta z pozoru prosta aktywność trwała niemal piętnaście minut. Największym problemem były w sumie N P C-ty na drodze i kamienie koło niej, bo wystarczy jeden mały błąd i już praktycznie nie ma szans na to, żeby się wyrobić w czasie. Ostatecznie za ósmym razem się udało i otrzymaliśmy za to sto jeden tysięcy, także chyba mimo wszystko było warto. Po ponownym zalogowaniu się do sesji, za cel obrałem sobie misję pod tytułem Niedokończone sprawy. W drodze na miejsce spotkaliśmy jeszcze gracza, który chciał się chyba ścigać. Przynajmniej tak wnioskuję po tym, w jaki sposób koło nas jechał, ale w każdym razie ja na wyścigi nie miałem ochoty, więc grzecznie go ominąłem. Kolega się o to chyba obraził i postanowił nas wysadzić, więc dużego wyboru nie miałem i musiałem się zemścić. Myślałem, że trochę się postrzelamy i że będzie zabawa, ale niestety później się totalnie nie ruszał. Prawdopodobnie odszedł od kompa, więc postanowiłem, że zabiję go dwa razy, żeby nie być w plecy pod względem statystyk i pojechaliśmy dalej. Jak jechałem do tego gracza, pojawiła się furgonetka z bronią, więc przy okazji ją odwiedziliśmy. Żadną z broni nie byłem zainteresowany, ale kupiłem sobie za to koktajle Mołotowa oraz pancerze. Następnie pojechaliśmy w końcu zrobić te niedokończone sprawy. Pierwszym zadaniem Bogdana było złożenie przysięgi. Następnie udaliśmy się do mieszkania jakiegoś gościa i wykradliśmy z niego dwa adresy. W kolejnym kroku udaliśmy się w te miejsca, żeby wykraść Sprzęt należący do F I B. Generalnie tą pierwszą misją chciałem sprawdzić, czy warto to robić. Zarobiliśmy dwadzieścia cztery tysiące, więc pod względem finansowym to tak nie za bardzo, ale są one ciekawe, a przynajmniej ta pierwsza była, więc stwierdziłem, że warto to kontynuować. W międzyczasie bunkier będzie produkował zasoby, a my kilka razy sprowadzimy sobie do magazynu paczki za pośrednictwem pracowników. Pierwsze sprowadzenie zamówiłem w obu magazynach zaraz po wykonaniu misji, którą przed chwilą widzieliście. Drugie zadanie jako agent E A A zaczęliśmy od hakowania dronów. Wyciągnięte z nich informacje zaprowadziły nas w pewne miejsce, które okazało się być pułapką. Bogdan został uśpiony i załadowany do ciężarówki, a następnie przewieziony na plac budowy, gdzie miał zostać wysadzony w powietrze. Żeby stamtąd uciec, musiał zhakować znajdującą się pół metra koło niego bombę, a następnie wyczyścić przeciwników w pobliżu na tyle, żeby mógł bezpiecznie przesiąść się na siedzenie kierowcy. Gdy udało mu się to zrobić, pod ciężkim ostrzałem przeciwników dostarczył furgon swojemu pracodawcy. W zamian za to otrzymał kolejne dwadzieścia cztery tysiące. Koniec tego zadania miał miejsce na pustyni Grand Senora. Mieliśmy stamtąd stosunkowo blisko do bunkra, więc przy okazji zajechałem tam, żeby się zorientować, ile jest towaru. Boguś zauważył, że całe zasoby już zeszły, a broń jest warta zaledwie czterdzieści pięć tysięcy i stwierdził, że trzeba ich trochę ukraść. Aby to zrobić, musieliśmy udać się w miejsce, gdzie przemytnicy broni zorganizowali sobie transport, a następnie oczywiście ich wybić. Później wzięliśmy Longfina, żeby zebrać zasoby unoszące się na wodzie i przewieźliśmy je do furgonetki transportowej, którą zawieźliśmy wszystko do bunkra. Na początku jak zobaczyłem, że są trzy pakiety zasobów, to trochę się przestraszyłem, czy przypadkiem nie będziemy musieli zawozić ich na trzy razy. Dopiero jak zaczęły się one zbierać na bagażniku łódki, to przypomniałem sobie, że na szczęście nie. Miałem kiedyś już do czynienia z tą misją, ale to bardzo dawno temu, bo od dłuższego czasu po prostu kupowałem zasoby i wiecie, jak to jest. Jeżeli człowiek nie ma z czymś regularnej styczności, to zapomina o niektórych szczegółach. No i klasycznie wychodząc już z bunkra później, przy okazji wywieźliśmy nadmiar broni do Ammu-Nation. Dzięki temu w łatwy sposób zarobiliśmy sobie pięćdziesiąt tysięcy. Po tym płynnie przeszliśmy do magazynów paczek, żeby zlecić pracownikom ich sprowadzenie, a następnie z powrotem ruszyliśmy wykonywać misje, które zaczęliśmy wcześniej. A, i jeszcze wracając na chwilę do tych paczek. Jak jechaliśmy do drugiego magazynu, to inny gracz chyba chciał nas zaatakować. Mówię chyba, bo nie wiem dokładnie, co chciał zrobić, ale wydaje mi się, że nie ma możliwości wyrzucenia bomby przylepnej z insurgenta, a właśnie nim chciał nam zaszkodzić. Nie był też uzbrojony, więc chyba jedyne, co mógł zrobić w tej sytuacji, to nas staranować. Mogłem oczywiście bez problemu uciec i go zignorować, bo Virtu jest dużo szybszy, ale postanowiłem się z nim trochę poprzedrzeźniać i zagraliśmy w kotka i myszkę. Dosłownie dwie minuty później w drodze do agencji E A A zaatakowało nas Deluxo. No i tutaj oczywiście najmądrzejsze, co mogłem zrobić, to dać nogę, przynajmniej póki co. Gościu ewidentnie mnie gonił, więc schowałem się pomiędzy budynkami, czekając na niego z bombą w dłoni. Na chwilę jego uwagę odwrócił Raiju, który został jednak dość szybko zdjęty, ale Deluxo wtedy wylądowało, więc postanowiłem tę okazję wykorzystać. No i dopiero teraz, na spokojnie, mogłem pojechać sobie rozpocząć misję.
Była ona bardzo prosta. Naszym zadaniem było odnalezienie agentki Johnson. Żeby znaleźć jakiś trop, najpierw przeszukaliśmy jej garaż. Tam okazało się, że przydatne dla nas informacje znajdowały się w G P S-ie jej samochodu. Mieliśmy trzy potencjalne lokalizacje, w których może się ona znajdować i musieliśmy każdą z nich sprawdzić. Znaleźliśmy ją w końcu przy ostatnim miejscu i okazało się, że jest w tarapatach, z których trzeba ją wyciągnąć. O dziwo obyło się bez strzelaniny i po prostu pod nią podjechaliśmy, ona wsiadła do samochodu i zabraliśmy ją do szpitala, także dużej filozofii tutaj nie było. Wynagrodzenie za tę misję to dwadzieścia jeden tysięcy sześćset. Następną misją było przejęcie aktywów. Też była prosta, bo wystarczyło znaleźć jakąś furgonetkę. Problem tylko w tym, że pole do przeszukania było gigantyczne. Można było je zmniejszyć, niszcząc zagłuszacze, ale znajdowały się one na dachach budynków, a ja nie miałem nic latającego, także postanowiłem spróbować bez tego. Poddałem się jednak bardzo szybko, bo przeszukanie takiego terenu, który w dodatku się przemieszcza i pojawia raz na jakiś czas, byłoby strasznie czasochłonne. Zacząłem więc myśleć, skąd mogę wykombinować śmigłowiec i patrzcie, co się stało. Furgonetka przyjechała do mnie sama. Od razu przykuła moją uwagę, bo nie wyglądała jak typowe furgony przemieszczające się po Los Santos. Nie byłem pewien, czy to jest ta, której szukam, ale ze względu na wygląd postanowiłem to sprawdzić. O dziwo, jak znalazłem się w jej pobliżu, to nie wyświetliła mi się na mapie, ani nie zostałem poinformowany o tym, że to jest to. Chwilę się zastanawiałem, jednak ufając intuicji, zastrzeliłem kierowcę i do niej wsiadłem. Dopiero wtedy zadanie się zaktualizowało i nawet agent na słuchawce był zdziwiony, że ją znaleźliśmy.
Wait, are you right on top of the signal? How the hell did you find it when all the jammers still active? Some damn fine work, Agent. All right.
Następnie zawieźliśmy pojazd do punktu i odebraliśmy szesnaście tysięcy osiemset. Mniej więcej po tej misji minęła szósta godzina grania, więc w tym odcinku to już wszystko. Bogdan po tym czasie nie dokonał żadnego znaczącego zakupu, ale na jego koncie obecnie znajduje się prawie półtora miliona, więc udało się zbliżyć znacząco do następnej inwestycji. Tymczasem dziękuję Wam za poświęcony czas, zachęcam jeszcze raz do zostawienia łapki pod filmem i do zostania na kanale na dłużej, jeżeli interesuje Was ta seria, i życzę miłego dnia. Cześć!